Doja Cat w konflikcie z Fortnite po żarcie o zabawce erotycznej. Współpraca Doja Cat z Fortnite, jedna z najbardziej wyczekiwanych kolaboracji w historii gry, wystartowała z przytupem, ale szybko wywołała też kontrowersje. Wszystko przez niefortunny żart o zabawce erotycznej, który pojawił się na oficjalnym koncie Fortnite w serwisie X. Doja Cat dołączyła do uniwersum Fortnite jako główna bohaterka tegorocznego halloweenowego wydarzenia Fortnitemares dwa tysiące dwadzieścia pięć. W ramach aktualizacji do gry trafiły nowe skórki, bronie i halloweenowe nagrody, a sama artystka miała poprowadzić premierową kampanię w social mediach Fortnite. Z okazji premiery Doja Cat przejęła oficjalne konto Fortnite na X, publikując żartobliwe posty w swoim stylu. Jednak wkrótce po starcie pojawił się tweet podpisany jako Doja, w którym napisano Mother of Rose Toys. Wpis szybko wywołał falę zdziwienia, ponieważ Rose Toy to popularna nazwa dla wibratora w kształcie róży. Doja Cat natychmiast odcięła się od wpisu, reagując z własnego konta. Cytuję: Mówiłam im, żeby tego nie publikowali. To nawet nie byłam ja. Wczoraj powiedziałam, nie wrzucajcie tego. Ktoś powinien zapukać do kabiny w siedzibie Fortnite. Teraz tweetują o zabawkach erotycznych i udają, że to ja napisałam. Na zarzuty, że artystka próbuje się wybielić, ta odpowiedziała, że nie pisałaby czegoś takiego do grupy dzieci. Wkrótce po wymianie zdań oryginalny tweet i wszystkie odpowiedzi Doji zostały usunięte, ale jak zawsze internauci zdążyli zrobić zrzuty ekranu rozmowy. Choć incydent wzbudził niemałe zamieszanie, wszystko wskazuje na to, że sprawa została szybko wyjaśniona.